Bardzo się cieszę, że jadę na zgrupowanie w tak rzadkim towarzystwie. Myślę, że zgrupowanie będzie owocne.
No podobnie, myślę, że wybór Ośrodka Przygotowań Olimpijskich jest właściwym wyborem dla klubu.
Jak, Piotrek, wrażenia po triatlonie dzisiaj?
Super, wrażenia bardzo dobre. Bardzo przyjemna impreza, bardzo dobrze zorganizowana. Yy, Można powiedzieć, że jak na polskie warunki bardzo dobrej jakości asfalt na trasie rowerowej był.
Przygotowania w ośrodku olimpijskim yy, przyniosły tak zaskakujące efekty, tak nadspodziewanie dobre, że myślę, że kwalifikacje do Igrzysk w Rio są jak najbardziej w naszym zasięgu.
Niebotyczne prędkości.